Oblicz, doprowadź wynik do najprostszej postaci. Mamy taką liczbę mieszaną. trzynaście i pięć dwudziestych pierwszych odjąć drugą liczbę mieszaną pięć całych i dwanaście dwudziestych pierwszych. No i teraz tak. Wiadomo, że od całości możemy odjąć całości, czyli trzynaście odjąć pięć możemy. Mianowniki są takie same, więc sprawdzamy, czy liczniki można odjąć. Czy od pięciu można odjąć dwanaście? No niestety nie. Dlatego też musimy pożyczyć tutaj od trzynastu całych jedną całość i wstawić ją do tego ułamka. Czyli gdy od trzynastu pożyczymy jedną całość, zostanie dwanaście całych. Mianownik dwadzieścia jeden zostaje bez zmian i teraz dwadzieścia jeden dodajemy do piątki. To jest dwadzieścia sześć w liczniku będzie. To jest właśnie wstawienie całości do ułamka. No i teraz przepisujemy pięć całych i dwanaście dwudziestych pierwszych. No i możemy odejmować. Całości odejmujemy od całości, czyli dwanaście odjąć pięć to jest siedem całych. Mianownik przepisujemy bez zmian. I teraz odejmujemy liczniki, czyli dwadzieścia sześć odjąć dwanaście. To będzie czternaście w liczniku. No ale teraz w poleceniu było doprowadź wynik do najprostszej postaci, czyli musimy jeszcze sprawdzić, czy mianownik i licznik można podzielić przez taką samą liczbę, czyli skrócić. Otóż czternaście i liczba dwadzieścia jeden dzieli się przez siedem. No to trzeba wiedzieć po prostu, tak? Czyli teraz tak, siódemkę przepisujemy bez zmian, mianownik dzielimy przez siedem, czyli dwadzieścia jeden podzielić na siedem to jest trzy. I licznik również musimy podzielić przez siedem. czternaście na siedem to będzie dwa. Możemy więc powiedzieć, że trzynaście całych i pięć dwudziestych pierwszych odjąć pięć całych i dwanaście dwudziestych pierwszych to jest siedem całych i czternaście dwudziestych pierwszych albo siedem całych i dwie trzecie po skróceniu. Dwie trzecie to już jest postać nieskracalna, czyli najprostsza postać tego ułamka. Dziękuję.